Te gadżety PlayStation wyprzedzały swoje czasy. Na pierwszy ogień, EyeToy. Ten kontroler ruchu do PlayStation dwa pozwalał grać za pomocą własnego ciała. Sony wyprzedziło Kinecta o lata świetlne, ale prawie nikt o tym nie pamięta. Zupełnie jak z tym filmem Seksmisja. Niby wszyscy znają, ale kto dziś pamięta Maklaka? Dalej P S P Go. Ta przenośna konsola nie miała napędu U M D, co czyniło ją elegancką i nastawioną tylko na cyfrowe treści. Świetny pomysł, ale wysoka cena i brak gier pogrzebały ją. Trochę jak z tym barem mlecznym na rogu Marszałkowskiej, niby super, ale kolejki odstraszały. I na koniec Xperia Play. Smartfon PlayStation? Tak, Sony spróbowało, ale długo na rynku nie pociągnął. Jak te pączki z lukrem na święta wielkanocne, niby smaczne, ale jakoś szybko znikają. Który z tych eksperymentów Sony był najciekawszy? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych perełek retro gamingu.